No ja wam mówię jak berety. Kuweta, który robił te paranoiczne zawiadomienia, które świadczą o jego chorobie psychicznej jego kolegi Łukasza W., patostreamera z Białegostoku, lekko czy ostro przytrąconego. Dzisiaj mnie bombarduje kolejnymi fragmentami tego paranoicznego zawiadomienia i co ja tam się doczytuję się? Że on podejrzewa, że na przykład mleko roślinne, czy jakieś jogurty bezmleczne, przepraszam, tam takie różne, tam, to właśnie spowodowało cukrzycę u Krzyśka. Nie mleko prawdziwe, takiego od krowy. Nie jakieś mięso, którym się zażerał od lat po prostu, nie przestrzegając diety i tak dalej. O, jaki tutaj roadsterek. Coś startuje spod dworca. Wiecie, to jest głupi samochód, bo jak jest naprawdę gorąco, to wam jest gorąco, bo nie macie klimatyzacji, nie? Wspominając o dachu, deszczu, który wam na łeb pada, nie? A z kolei jak jest zimno, to jest wam zimno, więc ten samochód zupełnie nie ma sensu, nie? Jeszcze do tego dwuosobowy przeważnie, nie? No dobra, no ale to wiecie, no. Są wariaci, są paranoicy, mają różne pomysły, nie? Także tak, Kuweta ma taki pomysł, że pisze te brednie w tych swoich zawiadomieniach. Kupy się to nie trzyma, nic dziwnego, że 11 lat to prawo studiuje, no bo jakby był mądry, to by nawet szybciej zrobił pięcioletnie studia niż 11 lat, nie? No ale jak ktoś jest głupi, nie ma prawa jazdy, jest jeszcze do tego narkomanem, a zarabiać musi uprawiając prostytucję w krzakach w parku w Krakowie, no to czego po takiej osobie można oczekiwać, no? Zresztą nie jest tajemnicą, że Łukaszek w Białymstoku też prostytucją się para, nie? Bo bezrobotny, zaszczany menel bez prawa jazdy, co innego w życiu może robić, nie? Nie wiem, czy to dobrze robi, bo ja normalny jestem heteronormatywny, a nie homo. Bo on w tej dziedzinie tutaj się wyspecjalizował, jak wiem. Dlatego nie odróżnia punktu G u kobiety od łechtaczki. Chciał wypatroszyć kobietę, żeby pokazać na stripteaserce punkt G. Niezły zwyrol, kurna. Naprawdę, znowu jedziemy Lipową, tu w tym fragmentem, gdzie powinien być deptak, nie? I freestylujemy trochę. Dzisiaj bardzo jakaś ważna konferencja była w Parlamencie Europejskim. Rozmawiali o hejcie, o fake newsach, o tym, jak internet i ten hejt internetowy wpływa na zdrowie psychiczne, a raczej brak tego zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, jak im szkodzi, nie? No to ja się dziwię się, że na przykład tacy ludzie jak delikatnie przetrącone, o takie niskie, że ciężko wsiąść, kurna, pojechało coś po lewej czerwone, a jak wiecie, czerwone jest najszybsze, nie? Więc no ja się dziwię, że takie coś po wolności chodzi, to w ogóle to trzeba izolować od zdrowych, normalnych ludzi.
Jakieś tam Milenki, kuwety, Łukaszki, to wszystko to są problemy z głową, kompleksy, traumy jakieś dzieciństwa, bezrobocie, brak prawa jazdy, no i w ogóle takie ogólne, umysłowe nie wykończenie, żeby nie powiedzieć brzydszego słowa na ich temat. To też jest głupie, zobaczcie, ja mam zielone światło i oni mają zielone światło. No. No to chyba kogoś tu w błąd coś wprowadza. Gdyby to była zielona strzałka, to mam im ustąpić, nie? Ale trasa rajdu. Następny jakiś rajd będzie kretyński, kurna. Co to za rajd będzie? Samochodowy rajd będzie 7 czerwca. O 13 będą jeździć po centrum, żeby reklamy sponsorzy się cieszyli, że w dobrych miejscach porozstawiane. To głupota ten rajd, ja pamiętam rok czy 2 lata temu nagrywałem tutaj jakimś stuningowanym Seicento, kurna, się ślizgają po kostce w centrum Białegostoku. W każdej chwili mogą wypaść i kogoś zabić. Kolejna głupota. Wiecie, to widzicie, jak ktoś ma tutaj znajomości w tym mieście, to największy, najbardziej głupi pomysł jest w stanie przepchnąć, szkodząc innym, nie? No bo co to będzie? 7 czerwca to chyba sobota? 5, 6, tak! W sobotę od 13 do 21 zamkną centrum miasta, żeby banda amatorów mogła się pościgać tuningowanym Seicento. Poślizgać się po kostce w centrum Białegostoku, no. Także sorry! Jest to głupota, kurwa, dachy Podlasia. Jest to głupota, lokal do wynajęcia, proszę. Kolejny zbankrutował, Suempol. A tu kiedyś była... A, tu gdzie była kiedyś taka kawiarnia społeczna chyba. Żabkę chyba otworzyli. Jakoś tak o. No, tych żabek to jak mrówków teraz. No, tak jest, tak jest. Jeszcze półtorej godziny, minuty gadania mam. Do 8 minut. Idę gazetę oczywiście poprzeglądać, prasówkę sobie dzisiaj porobić. No. No tak o.
I co jeszcze wam powiem? Nic wam chyba nie powiem. Pomilczę w ciszy minutę do końca. Albo planszę puszczę. Nie wiem. Zobaczymy, czy ten apelację napisze w ogóle delikatnie przytrącony. Czy się pogodzi z wyrokiem 6 miesięcy prac społecznych. Podobno termin minął w piątek. Osobiście nie złoży, więc może wysłał listem poleconym. To poczekamy, czy list błądzi tyle dni. Od piątku to już by było 3 dni robocze co najmniej. Bo inaczej to się trochę pośmiejemy, no. Zobaczymy, gdzie on tam trafi. Tę pracę społeczną odrabiać. Czy on w ogóle jest zdolny do pracy? Może jak bezrobotny, to się ucieszy, że w końcu jakąś pracę będzie miał, no. Pożyteczną. Trochę czasu mu zejdzie na czymś przydatnym społecznie, a nie tam na tworzeniu jakiejś mitomanii, urojeń i fejków. Jest najciekawsze właśnie ta jego projekcja, nie sam ma wyrok, a cały czas wypisuje o innych, że to on by chciał, żeby inni mieli wyrok. Najbardziej to by chciał, żeby Sławek miał wyrok. A najbardziej to zazdrości Marioli. Widocznie, kurczę, facet faktycznie ma jakiś kompleks na punkcie kobiet. Jak ładna, inteligentna, to go przeraża. Jak jeszcze załatwiłem mu wyrok w sądzie, to w ogóle już jest, kurczę, po prostu wychodzi na to, że taki kozak, a go kurna babka, tutaj babeczka sprytna, uziemniła, załatwiła, skompromitowała, ośmieszyła ostatecznie. No nic dziwnego, że teraz będzie płakał i jęczał, nie? Wiecie, no to przecież wstyd jak cholera, nie? Dla takiego gościa, który udaje kogoś, kim nie jest, a potem się okazuje, że mu babka pokazuje, kim naprawdę jest, nie? Tak jest.